Dzień dobry. Jest bardzo zimno. Może dwanaście stopni w domu jest i na dworze tak samo. Dlatego, że jest zimno, to dzisiaj robię coś do zjedzenia gorącego. Gotuję ziemniaki. Ja wyrzucam język angielski z mojego filmiku, więc w niektórych miejscach będzie mój głos nadany na filmiku. Ziemniaki się gotują. Mam jedną cebulę posiekaną, to ją usmażę. No i zaczekajcie, to będzie inne naleśnikowe danie, których w Polsce często się nie robiło. Ja zmieniam niektóre przepisy i robię swoje dania, więc może ktoś spróbuje je też ugotować. Zapraszam! Bardzo duże szufelki mąki. Dwie, dwie i pół, dwa jajka, trochę soli, szczyptę soli i mleko. Zamiast mleka możecie używać wodę. Trochę wody, trochę mleka i zrobię jak na naleśniki ciasto. Zrobię dwa czy trzy z ziemniakami, co gotuję, a resztę jak zostanie, to zrobię z naleśniki, parę naleśników. Jak się przyrumieni cebulka, to wrzucę szynkę, żeby się trochę zagrzała. Troszeczkę oleju i niech się to troszkę podusi. Pierwszy naleśnik zawsze jest wolniejszy.
Troszeczkę potłuczę ziemniaki. Ten zrobimy trochę większy. Włożymy do ziemniaczków razem. Pepa, papryka, sol, soli troszkę, pieprz. A tutaj kładę na jedną połówkę trochę ziemniaków z tą szynką i cebulką usmażone. Kładźcie tak, żeby można było drugą połówkę zamknąć. Pietruszka. Można dodać kopru, kto chce. Zależy, co się chce. Po złożeniu tego nie musicie długo smażyć, dlatego że wszystko już jest ugotowane, naszykowane i gorące. Tylko zróbcie tak, aby ta skórka z naleśnika była chrupiąca. Możecie jeść ze śmietaną, z kiszoną kapustą, z ogórkami, z jakąś sałatką, co sobie kto życzy.
Można zrobić inne, okrągłe, dużo mniejsze od tych, które ja zrobiłam, ale też smakują tak samo jak tamte pierwsze.
Możecie zrobić małe też. Później położyć na środek ziemniaki. Możecie dodać ser, nie musicie dodawać, zależy jak ktoś chce. Pietruszkę.
Okrągłe jest źle przewracać, dlatego że widzicie, złamał mi się, ale nie szkodzi i tak będą zjedzone.
Delicious.
Widzicie, i można zrobić, jak pierwszy był zrobiony, połówkę, można zrobić okrągłe, można zrobić malutkie po prostu wielkości jak pierogi, ale z tym jest więcej pracy. Ja robię tak, żeby jedna osoba zjadła i było wystarczające. Gdy ktoś ma więcej czasu, to może robić co chce, aby zadowolić swoich smakoszów.
Delicious. Delicious. Mniami, mniami. Bardzo smaczne.
A z reszty ciasta zrobię kilka naleśników. Można sobie zjeść je na słodko, jak kto chce.
Zobaczymy. Smaczne czy niesmaczne? Zobaczcie jeszcze raz. Spróbujemy.
Strasznie dobre. Bardzo dobre. Mam nadzieję, że zrobicie to prędko i dużo nie kosztuje. Parę naleśników, jak widzicie, niedużo. Możemy zjeść ze słodkim serem albo z powidłami.
Sklep z cukierkami Ole Lolly Shop.
There's a lot of ones that's England. So ludzie jedli like the immigrants thing.
Mhm. Mhm. Remember those ones?
So cat English fruit carrot. Super sours. Sour watermelon. Or super sour lemon, Mum.
English A B C.
I wanna try one.
Lettuce. They don't look nice. I want something would look nice.
Przejazdem zatrzymałyśmy się w sklepie ze słodyczami, z cukierkami i z czekoladkami. W większości były to słodycze z Anglii, z Wielkiej Brytanii. Moja córka wybrała sobie kilka smaków. Zaczęłam też nagrywać, ale po jakimś czasie podeszła do mnie właścicielka tego sklepu i poprosiła, żebym nie nagrywała. Zapytałam się dlaczego. Ona powiedziała, że dużo ludzi może ściągać jej pomysły. Czekolada zawinięta w papier jeden milion dolarów kosztowała sześć dolarów. Nie do uwierzenia. Produkcji amerykańskiej. A w tych słoiczkach, buteleczkach mieli takie różne sosy, może do lodów, a to kolorowe to są takie klik, klik, ściskasz palcami i robi odgłos, to nie jest do jedzenia. Widzicie tutaj marshmallows i jabłka.
Jabłka pokryte słodycz, słodkim takim likierem i różny wybór różnych cukierków. Te mi bardzo zawsze smakowały. Cena cztery dolary i dziewięćdziesiąt centów. A każda paczka czy gatunek była w innej cenie, ale dużo w większości po pięć prawie dolarów. Niektóre, na przykład te, a to są bardzo starodawne, twarde takie, pamiętam je z dzieciństwa, ale można u nas kupić jeszcze w delikatesach międzynarodowych. A niektóre tutaj, gdy popatrzę, to przypominają mi takie cukierki, słodycze z odpustów z Polski. Te różowe na przykład. Jest taki wybór w tych pudełeczkach, takie malutkie i różne, widzicie te landrynki tutaj i te twarde cukierki. Takie dziecinne, dawne czasy.
Yeah, they're upside down.
Wait, how much are those?
You're like, damn you, Erin, coming back here. These are cute, aren't they? Yeah. They're big jars, babe. Oh my god, do you remember these?
Kupiłyśmy sobie cukierki do domu, a obok był sklep z lodami i wylądowałyśmy z lodami w aucie. Były naprawdę przepyszne. A to są cukierki, które kupiłyśmy do domu. Dzisiaj Wam powiem o krwawiących sercach. Clerodendrum thomsoniale, krwawiące serce. Ten krzak pochodzi z Afryki, z, z tropikalnego miejsca. Trzeba uważać, bo on jest trujący dla zwierząt i dla ludzi. Ten krzak ma od jednego do dwóch lat. Są różowe, są białe, bez tych czerwonych serduszek, kwiatków i są takie jak ja mam. Wygląda jak serduszko z kwiatkiem, jakby krwawiło serce.
Pokażę Wam zdjęcie z mojego krzaka, który miałam na A B A, ale musiałam tego krzaka wyrzucić kompletnie, bo budowałam ten płot.
To była piękna, olbrzymia aba, ale musiałam się tego pozbyć.
Krwawiące serce może być rozrastane z korzeni, bo rośnie, bo rośnie, o zaraz tam dojdę. I ja. Rośnie, widzicie, rozprzestrzenia się. Możecie to wykopać, rozsadzić do doniczki albo do innej części ogródka i mieć następne dwa krzaczki. Sadzenie ich jest późną jesienią albo wczesną wiosną. To jest krzak, który śpi w pewnej części roku. W Australii one kwitną wcześniej, zanim lato się zacznie, jak jest ciepło. I mówią, że jak wcześniej zakwitnie, no to będzie ciepłe lato. Kwiaty kwitną do około, około sześciu miesięcy. I w środku niektórych kwiatków, nie wszystkich, znajdziecie czarne duże ziarnko jak groch i możecie z nich sadzić nowe krzaczki. Jak kwiaty przekwitną i zostaną liście zielone, to nigdy ich nie usuwajcie, aż zrobią się żółte. Dlatego, że przez ten okres czasu krzak gromadzi wszystkie odżywki do następnego kwitnięcia. Ten jest wspinający się, ale możecie ich trzymać jako niski krzak. Ja będę ich trzymać do wysokości płotu.
One będą rosły do sześciu metrów, ale najlepiej lubią w półcieniu i pod drzewem. One też rosną ze swojej gałązki, gdy gałązka stoi w piasku z wodą i w przeciągu następnych dwóch tygodni pokażą się korzenie. Krwawiące serce lubi rosnąć na słońcu porannym i lubi mieć po południu cień, troszkę ze słońcem zaglądającym do niego, i jeżeli będzie w cieniu, to będzie miał więcej kwiatów.
Krwawiące serce nie lubi dużo wody w korzeniach i nie lubi zimna, dlatego że zgnije, przepadnie, czasami może odrosnąć w następnym sezonie.
Kwiat lubi bardziej taką kwaśną ziemię. I też musicie dać nawóz, zanim posadzicie tego krzaczka.
Jeżeli chcecie posadzić w swoim ogródku i zrobić, zaskoczyć swoich znajomych pięknością, posadźcie, ale pamiętajcie, że nie może być sto procent na słońcu. Musi mieć trochę cienia.